Sroga zima koło, noc okryła świat. Kredę tu brązowa, wieje mroźny wiatr. Już mają konie, bo nie mają sił. W lesie grzeją się pasterze, widać od nich dym. Do stajenki złota gwiazda zaprowadzi nas. Wszyscy będą się weselić, narodzenia czas. Tam małemu dzieciąteczku pokłonimy się i złożymy mu w ofierze wszystkie dary swe. Już mija północ, to pasterzy czas. Czemu pod stajenką jeszcze nie ma nas? W żłobie leży dziecię, trzeba dotrzeć tam. Już anieli wdzięcznym krzykiem przygrywają nam. Do stajenki złota gwiazda zaprowadzi nas. Wszyscy będą się weselić, narodzenia czas. Tam małemu dzieciąteczku pokłonimy się i złożymy mu w ofierze wszystkie dary swe. Do stajenki złota gwiazda zaprowadzi nas. Wszyscy będą się weselić, narodzenia czas. Tam małemu dzieciąteczku pokłonimy się i złożymy mu w ofierze wszystkie dary swe. Do stajenki złota gwiazda zaprowadzi nas. Wszyscy będą się weselić, narodzenia czas. Tam małemu dzieciąteczku pokłonimy się i złożymy mu w ofierze wszystkie dary swe.